Kim nie pozwalasz sobie być? To pytanie zada Ci pełnia w lwie poprzez pokazanie sytuacji, w których gasisz swoje światło, działając z dawnej blokady, rany, którą już możesz w zaufaniu puścić. Lub też z drugiej strony intensywna energia pełni obnaży i ukaże Ci dumę oraz pragnienia, które trzymają Cię w sidłach ego, nie pozwalając działać z intuicji w zgodzie z potrzebami serca. To czas szybkich i intensywnych uświadomień, zmian kursu, elastyczności i dokonania wyboru. Wolność i Twoja prawda mogą przez Ciebie swobodnie płynąć, jedynie kiedy pozwalasz sobie być tą, którą przyszłaś tu być. I tu prowadzi Cię Twoja intuicja. Ta pełnia jest o prawdzie, odzyskaniu wolności i radości. Gdzie jest Twoja przyjemność i radość z życia? Ale ta czysta, ta nieskrępowana, ta prawdziwa, czyli niezależna od spełnienia jakichkolwiek warunków, które stawia ego, typu kiedy będzie tak czy tak, to wtedy będę szczęśliwa. Czy mogę być szczęśliwa, szczera i autentyczna teraz? W tym, co obecnie przeżywam? W tym, co się dzieje? Jeśli potrzebujesz w tym wsparcia, a każda z nas powinna je mieć, zapraszam Cię do społeczności księżycowych kobiet.